Cześć kochani, to ja wasz Wolter. Witam was w drugim odcinku mojego podcastu o odkrywczej nazwie Wolter Podcast. Nazwa podcastu nie jest może zbyt zaskakująca, ale myślę, że temat tego odcinka was nieco zaskoczy, dlatego że chciałbym wam opowiedzieć, tak jak już widzicie w tytule, o moich doświadczeniach z produktami firmy Apple. No, Apple to jabłko, jabłko to jedzenie, więc gdzieś tam się to wpisuje w moje zainteresowania jedzeniowe, ale umówmy się, tutaj związek jest dosyć mętny. Ja was z góry przepraszam za jakieś przejęzyczenia czy coś takiego, ale mam dzień dzisiaj po prostu jakiś takiego zmęczenia, jakby wyssano ze mnie całą energię. I no, mogę mieć takie zwiechy, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo nagrywam to już drugi raz. Pierwsza wersja zupełnie mnie nie zadowoliła i mam nadzieję, że druga mimo tych zająknięć będzie lepsza. Słuchajcie, to nie jest tak zupełnie od czapy temat, nie wiem, robiony po to, żeby podcast się lepiej wyszukiwał na YouTubie czy coś takiego, bo ja się po prostu interesuję elektroniką, ale no nie jestem jakimś ekspertem czy coś takiego, żeby robić z tego oddzielny kanał, oddzielny profil na Instagramie czy cokolwiek w tym rodzaju. A ten podcast jest taką fajną możliwością opowiedzenia po prostu o wszystkim, co mi przyjdzie do głowy. I już dawno chciałem w ogóle zrobić taki film na kanał, ale w międzyczasie właśnie powstał ten podcast, więc mówię, dlaczego z tego nie skorzystać. Także Apple. Chciałbym, żeby ten podcast był takim głosem w dyskusji. Wiecie, trwa wojna Android, Apple, Apple, Google, Windows, Apple i tak dalej, i tak dalej. No dla mnie ta wojna jest w ogóle taka bezzasadna i wręcz śmieszna, bo kurde, niech każdy sobie kupuje to, na co ma ochotę i tyle, no jakby niech każdy sobie używa tego, czego chce. Nie rozumiem też takiej, wiecie, Apple uchodzi za bardzo drogą firmę, co pewnie w tym odcinku uda mi się trochę obalić, chociaż no tak też jest, ale dlatego mówię trochę obalić, ale nie zauważyłem takiej sytuacji, że jeżeli na przykład ktoś jeździ, nie wiem, jakimś turbodrogim Mercedesem, to wszyscy chodzili i mówili, jakim jest ćwokiem i nie umie kupić dobrego samochodu i wydał tyle pieniędzy, a tak jest z produktami Apple'a, że faktycznie grono hejtujących je osób jest bardzo duże. Jakby nie wiem dlaczego, to jest kawałek sprzętu elektronicznego. W dodatku, moim zdaniem, dobrej jakości. To nie wygląda tak, że płacicie dużo pieniędzy za nic. Nie chcę też was jakoś specjalnie przekonywać, bo byłaby to słodka naiwność, że kogoś mój podcast przekona do tego, żeby przestać hejtować kawałek plastiku, jeżeli ten ktoś to robi, ale no jest to, mówię, taki głos w dyskusji i tyle. Myślę, że tych części będzie więcej. Jeszcze chciałem wam opowiedzieć, w tej części skupić się na MacBooku, a opowiedzieć wam też o iPhone'ach, czy jakichś też ogólnych przemyśleniach. Natomiast chciałbym opowiedzieć po prostu moją historię, jak ja zacząłem korzystać ze sprzętu Apple i dlaczego go dzisiaj lubię. Otóż słuchajcie, 5 czy 6 lat temu, 5, bo w 2016 roku, musiałem sobie kupić komputer do pracy. Ja wcześniej pożyczałem komputer od znajomych, znaczy wcześniej to w ogóle dostałem jeszcze jako licealista od babci w prezencie, wiecie, ona tam składała jakieś zaskórniaki, jakąś emeryturę. Kupiła mi komputer marki Aristo. Tragedia, straszny komputer. Ciągle się psuł, ta firma już w ogóle zresztą nie istnieje. Chyba. I on wyzionął ducha po dosyć długim czasie, bo jakichś 7 latach czy coś takiego. No ale wtedy u mnie w domu był komputer jakaś tam Toshiba czy coś takiego, no ale inni domownicy też z niej korzystali, więc ja nie mogłem po prostu mieć jej stale ze sobą, a wtedy zarabiałem pisaniem tekstów, o czym kiedyś wam mówiłem w jakimś live'ie na moim Instagramie. I musiałem pożyczyć od znajomych po prostu komputer. Pamiętam, że to była też jakaś taka tragedia, komputer był bardzo stary, pamiętam, że był HPK, no nie lubiłem go, dlatego że był, wiecie, cały zapchany, ja nie mogłem tych danych usunąć i sformatować na przykład dysku, żeby może lepiej zaczął działać, no bo to nie był mój komputer, a przez to, że on był taki zapchany i taki stary, to strasznie mulił. Także służył mi tylko jako maszyna do pisania, w sensie nawet odpalenie internetu nie było w zasadzie możliwe. No ale ci znajomi chcieli, żebym ten komputer zwrócił, bo po coś im tam był potrzebny. No oczywiście go zwróciłem i jakby zostałem bez sprzętu. No i long story short, słuchajcie, stwierdziłem, że jak już kupuję komputer, to muszę wydać więcej kasy, bo przeszedłem się po prostu po sklepach i zobaczyłem, że te komputery takie za 1500, 2000 zł, a mówię, to było 5 lat temu, teraz może sytuacja wygląda inaczej, nie wiem. Są jakieś dziadowskie, no ja chciałem już mieć taki komputer, że sobie i film obejrzę i tak dalej, że będzie miał ładny ekran, a one po prostu wyglądały gorzej niż telewizory, wiecie, jakieś czarno-białe z lat 80. jeszcze z kineskopem, nie? Po prostu tragedia. Nie zakładałem wtedy kupowania czegokolwiek Apple'a zupełnie, dlatego że, nie wiem, ja nie bardzo wtedy interesowałem się w ogóle tą firmą, nie wiedziałem, co ma w ofercie i miałem tylko taką świadomość, że jest taka bardzo droga firma Apple i robi komputery, ale jakbyście mnie wtedy zapytali, czy komputery Apple'a chodzą na Windowsie, to pewnie bym powiedział, że tak, że chodzą na Windowsie. W ogóle nie miałem jakby, albo może nawet sobie zdawałem sprawę, że jest to jakiś inny system, ale na czym ta inność polega i tak dalej. No nic, po prostu nie interesowało mnie to.
Więc patrzyłem wprawdzie na komputery z Apple'a, tak z ciekawości, ale niespecjalnie zwróciły moją uwagę. Jedyne co, to to, że miały bardzo ładne ekrany. To był ten 2015 rok, wtedy już wyszedł MacBook 12, kontrowersyjny, bo wiecie, bez portów, tylko z jednym portem USB-C. I patrzyłem na niego w MediaMarkcie chyba, był absurdalnie drogi, bo kosztował chyba z 7000 złotych. Ja mówię, Jezus Chrystus, kto normalny tyle pieniędzy wydaje? W dodatku mi się bardzo nie podobał, jeżeli chodzi o wygląd i do tej pory uważam, że jest brzydki, coś im nie wyszło. No i były też jakieś MacBooki Pro, jeszcze z portami, oczywiście piękne ekrany, no i był MacBook Air, nie ten, co jest teraz właśnie z tym ekranem Retina, tylko z takim ekranem, gdzie piksele w ogóle było widać i tak dalej. Ja mówię, Jezu, ale to z kolei jest kupa. To trzeba naprawdę wydać te 7000, jak się chce kupić kompa u Apple'a, bo tutaj jest jakieś dziadostwo sprzedawane po prostu za niższą kwotę. I jakby olałem temat, no mówię, nie zakładałem w ogóle kupowania Apple'a, ale kupiłem sobie komputer znanej też innej amerykańskiej firmy. Nie chcę wymieniać marki, dlatego że ta historia jest strasznie długa i musiałbym się obłożyć dokumentami, żeby ją wam przytoczyć, więc nie chcę też jakby nikogo oczerniać, ale generalnie chodziło o to, że i sprzedawca komputera, również renomowana firma, nie jakaś firma krzak, i producent sprzedali mi bubel w postaci komputera z martwym pikselem. A ja na ten sprzęt wydałem 3600 zł, niewyobrażalne dla mnie pieniądze, niewyobrażalne. I teraz, i wtedy. I no chciałem, żeby to działało, nie? A jak macie ten martwy piksel, ja próbowałem z tym żyć, ale oglądacie film, widzicie tylko martwy piksel, piszecie tekst, widzicie tylko martwy piksel, robicie cokolwiek, widzicie tylko ten cholerny martwy piksel. Reklamacja tego komputera trwała 7 miesięcy, wyobraźcie sobie. Jakby i producent, i sprzedawca mieli mnie serdecznie gdzieś, głęboko gdzieś. I dopiero Miejski Rzecznik Konsumentów w Warszawie pomógł. Nie wiem, czy ta instytucja w ogóle jeszcze istnieje, ale po prostu stanęli po mojej stronie, zaproponowali reprezentowanie przed sądem w razie czego, czy coś w tym rodzaju. No i producent wtedy się dopiero zestrachał, przyznał mi wymianę tego komputera na nowy, ale u tego sprzedawcy już tego modelu nie było, więc jakby mogłem poprosić o zwrot gotówki, co też uczyniłem. No i zagłosowałem nogami, obiecałem sobie, że nigdy ani w tej firmie u sprzedawcy, ani u tego producenta już nic nie kupię i słowa zamierzam dotrzymać. Do dzisiaj dotrzymałem. Następnie poszedłem do X-Komu, tutaj z kolei nazwę z przyjemnością mówię, bo sklep jest bardzo prokliencki, bardzo fajny, zresztą do dzisiaj, bo jak mi się coś zdarza kupować, to przeważnie tam. I słuchajcie, kupiłem sobie komputer Lenovo w podobnej cenie, też 3000 z kawałkiem, też ładny ekran. Ja już wtedy się przymierzałem do montowania filmów na YouTubie, Dlatego myślałem sobie, żeby to był też taki lepszy jakościowo sprzęt pod względem ekranu i podzespołów. Nie wiedziałem w ogóle, że na przykład, że jak wygląda, nie wiem, kupowanie sobie jakiegoś programu do montażu czy coś w tym rodzaju. No byłem zupełnie zielony, ale wiedziałem, że trzeba mieć po prostu taki mocniejszy komputer do tego. No i kupiłem to Lenovo. Okazało się, słuchajcie, że coś jest nie tak ze sterownikami z Windowsem. Ten komputer się wyłączał ileś razy dziennie. Ja coś próbowałem z tym zrobić, x-kom próbował coś z tym zrobić, no ale się nie dało. Przyznali mi nowy komputer po prostu, wymianę. No i w tym nowym komputerze było dokładnie to samo. No i wtedy przyznano mi zwrot gotówki, za co x-kom bardzo szanuję. Do Lenovo nic nie mam, dlatego że no, coś im nie pykło po prostu z Windowsem, z tym systemem ogólnie było dużo problemów. No i tak mi znajomi, słuchajcie, wtedy powiedzieli, kupujesz te komputery z tym Windowsem, musisz chyba jednak tymi Macami się zainteresować. No i ja chcąc nie chcąc mówię, kurczę, no potrzebuję komputera, muszę kupić tego Maca. No i trafiło na tego MacBooka Aira z 2015 roku, co mówiłem, że ma taki brzydki ekran, ale on wtedy kosztował jakieś 3700 zł czy 800 zł, coś takiego. A przypomnę, że kupiłem dwa sobie komputery wcześniej tego amerykańskiego producenta i potem Lenovo właśnie w takiej cenie 3100, nie? I wtedy miałem pierwsze takie, kurczę, to taki ten Apple jest drogi, ale tutaj jednocześnie ma ten komputer nowy za te same pieniądze, co kupowałem Windows. Dziwne. No i komputer, dużo osób, to była dobra cena, więc dużo osób się rzuciło na ten model. To jest MacBook Air z 2015 roku, który ma tylko 4 GB w ogóle pamięci operacyjnej i 128 takiej na zdjęcia i ten. To dowolny telefon chyba ma teraz więcej, ale właśnie to jest magia Apple'a. Jakby powiem wam, dlaczego na podstawie tego komputera mogę uznać, że Apple nie jest kupą, chociaż ma swoje wady i też je wymienię, ale oczywiście wierzę, że wy możecie mieć ze swoimi egzemplarzami różne inne doświadczenia i możecie być niezadowoleni, bo moim zdaniem dzisiaj wszystko opiera się na konkretnym egzemplarzu. Być może za szybko się to wszystko robi, kontrola jakości kuleje i na przykład możemy mieć dwa identyczne telefony, ale u jednej osoby coś będzie działało, u drugiej nie. Po prostu jest to kwestia szczęścia, a rzutuje na całą markę. No ale dobra. Żeby nie odbiegać za bardzo, otworzyłem ten komputer. Pierwsze, co mnie uderzyło, to zapach. Ja wiem, że ludzie, być może się z tym zetknęliście, że ludzie mówią, że MacBooki pachną po otwarciu, po wyjęciu z pudełka i być może uważaliście, że ktoś pierdzieli głupoty, jest to ściema. Nie, naprawdę pachną. Nie spotkałem się z tym przy żadnym innym sprzęcie elektronicznym, także Apple'a na przykład przy iPhone'ie.
Ale świeżo otwarty MacBook po prostu pachnie. Pachnie taką nowością, takim plastikiem. To jest taki perwersyjnie przyjemny zapach, coś jak benzyna, nie? Niektórzy lubią, niektórzy nie, ale faktycznie MacBook ma swój zapach. I to było pierwsze takie uczucie wow, coś nowego, coś ciekawego. Oczywiście wszystko pięknie zapakowane, to też rzutowało super. Bardzo podobała mi się ładowarka, która była, wiecie, oni to teraz usunęli, podobno mają przywrócić w MacBookach, które będą nadchodziły, ale magnetyczna, że po prostu podłączacie ją od razu, nie musicie patrzeć na to, gdzie jest ten wtyk do ładowania, to się samo podłącza jakby. No i też nie ściągniecie sobie komputera ze stolika, bo się rozłączy, gdybyście zawadzili o ten kabel. I ten kabel, słuchajcie, do dzisiaj działa, wyobraźcie sobie, chociaż we wcześniejszych moich komputerach ładowarkę trzeba było wymieniać chyba po 2 latach. Tu jest to magia, bo no po prostu to działa i być może ja trafiłem na jakiś turbo super egzemplarz, ale jestem zachwycony, chociaż muszę ponarzekać, bo ta ładowarka wygląda fatalnie, ona cała pożółkła, jakby Apple słynie z tego, że nie robi dobrych kabli, to jest faktycznie minus tej firmy. Ona miała nawet takie uszka, żeby ten kabel przywiązać, to one w ogóle odpadły bardzo szybko, mimo że nie wiem, nie rzucałem nią czy coś takiego. Po prostu no jest tak sobie zaprojektowana, ale serio ta sama jedna ładowarka odpukać po 5 latach mi działa, bo ja cały czas korzystam z tego komputera. No i czy miałem z tym MacBookiem jakieś przejścia? Miałem. Na samym początku wydaje mi się, że Mozilla powodowała, że on tak jak Lenovo, coś się z ekranem działo, czy się wyłączał, czy coś takiego, już nie pamiętam, ale odinstalowałem tę Mozillę, potem były jakieś aktualizacje i do komputera przez wszystkie te lata nie mam zastrzeżeń. To, czym jestem, słuchajcie, zachwycony, to to, że ten komputer ma 5 lat, będzie miał w przyszłym roku 6 i ja z niego korzystam ciągle na oryginalnej pierwszej baterii. Ona nigdy nie była wbudowana i ciągle mogę z niego korzystać i kilka godzin. Rzeczywiście na początku MacBooki bardzo długo działają. On działał na początku nawet około 10-11 godzin, tam deklarowany czas to 12 godzin. Faktycznie można było coś takiego wyciągnąć, to nie było oszustwo, ale te 10 godzin spokojnie. No teraz to jest, nie wiem, kilka godzin, 5, 6, czasami krócej, bo różne programy też go bardziej obciążają i tak dalej. Ale słuchajcie, nigdy w życiu nie miałem tak, żebym miał tak długo komputer z Windowsem i mógł z niego korzystać, wiecie, bez podpiętej na stałe ładowarki, nie? Po prostu w tych komputerach z Windowsem padały te... Oczywiście to nie jest wina Windowsa, tylko producentów, ale mówię dla uproszczenia. Padały baterie i albo trzeba było je wymienić, albo właśnie mieć cały czas podpięty komputer, bo inaczej się wyłączał. Więc dla mnie to już po prostu jest taki mindfuck i jak oni to zrobili, że to tak dobrze działa. Czy mam jakieś zastrzeżenia ogólnie do komputera poza tą ładowarką? Może takie, że głośniki tak troszeczkę bzyczą, one nie są najlepszej jakości. Miałem komputer właśnie ten z tym martwym pikselem, który miał super dobre głośniki. Tutaj nie ma, nie jest to najlepiej rozwiązane, ale też jest ok.
Ekran ma bardzo ładne kolory, rzeczywiście zobaczycie w nim piksele i tak dalej i to nie jest najlepszy ekran nawet na sprzęty Apple'a. No, ten komputer po prostu miał być taki tańszy i faktycznie u konkurencji dostalibyście za te same pieniądze lepszy ekran, ale z martwym pikselem, no oczywiście w tym konkretnym egzemplarzu. Natomiast to, co mnie urzekło od samego początku, to ten system. Po pierwsze, od zawsze wydawał mi się ładniejszy, po prostu tak wizualnie, niż ten system Windowsa. Znaczy od zawsze, od kiedy otworzyłem po prostu komputer. I ja być może też bardzo szybko spersonifikowałem ten komputer. Dla mnie to, wiecie, dla mnie nie było to nawet coś takiego, że to jest jakiś super prestiżowe, że ja to mam, ale cieszyłem się, że będę miał jakiś sprzęt Apple'a, bo chociaż na tej firmie się nie znałem, no to wiedziałem właśnie, że taka istnieje, nie? I że jest odbierana jako prestiżowa. Tutaj chciałbym zrobić taki wtręt, moim zdaniem nie ma nic złego w odbieraniu rzeczy jako prestiżowe, bo właśnie wróćmy do tych samochodów, czy jakichś drogich ciuchów i tak dalej. Nie wiem, dlaczego akurat telefony stały się takim wyznacznikiem jakiegoś przyczynku do kłótni i dyskusji, że kogoś na nie stać, czy kogoś na nie nie stać. Nie wiem, no dla mnie to jest jakiś absurd. Po prostu każdy powinien sobie znaleźć sprzęt, z którego będzie zadowolony i żadna ze stron nie powinna sobie wytykać jakichś decyzji zakupowych, bo to jest po prostu dziwne. No ale w każdym razie miałem sobie już tego MacBooka i właśnie system. To, czego mi w nim brakowało, to to, że nie ma Painta. Ja uwielbiam Microsoft Paint, uważam, że to jest najlepszy program graficzny na świecie. Na MacBooka do dzisiaj nie znalazłem dobrego zastępnika. Nie patrzyłem w programy płatne, no ale bezpłatnego niestety nie widziałem. Bardzo chciałbym zainstalować sobie Painta na MacBooku. Bardzo bym chciał. Jeżeli wiecie, jak to zrobić za darmo i bezpiecznie, to możecie mi pisać. Z przyjemnością to zrobię, bo przez lata mi go brakuje. Ale to, co było fajne, to to, że na przykład chciałem montować filmy, to już miałem bezpłatny program do montażu, bardzo prosty wprawdzie, ale zainstalowany fabrycznie, nie musiałem nic dokupować i to jest po prostu dożywotnie, nie? Kupicie Maca i macie te programy. Mam tutaj na myśli iMovie, w którym zresztą montuję i ten podcast. Miałem program do pisania, czyli Pages, odpowiednik Windowsowskiego Worda. Excel to tutaj jest jakiś Numbers, nie? Jakby po prostu wszystkie te programy macie, nie musicie za nie dodatkowo płacić i po prostu komputer jest w pełni używalny, chociaż nie jest Windowsem. Działały z nim od początku pendrive'y, które dało się zainstalować do Windowsa. Jedynie taki dysk przenośny musiałem sobie kupić specjalnie jakby przeznaczony do MacBooka, bo coś tam sterowniki, nie wiem, nie znam się, kupiłem i do dzisiaj korzystam.
Żeby tutaj się za szybko pamięć nie zawalała, ale przez te 5 lat mam ten terabajtowy dysk i jeszcze go nie zawaliłem rzeczami, więc to jest ok. I no co ja mogę więcej powiedzieć? No, chciałbym jeszcze rozszerzyć właśnie opowieść o iPhony, ale to w następnym odcinku. Chcę wam po prostu powiedzieć, że najprawdopodobniej ten komputer straci już jakby w przyszłym roku wsparcie, ale mnie to akurat jakoś specjalnie nie martwi, bo być może to już będzie właśnie czas na zmiany, plus ja nie przepadam za bardzo za zmianami graficznymi systemów, więc akurat nie będę chciał aktualizować akurat mogę się ucieszyć, że już nie muszę, wręcz nie mogę zaktualizować systemu na nowy, że nie muszę sobie zaprzątać tym głowy. Oczywiście, czy są jeszcze jakieś wady tego sprzętu poza tą ładowarką? Myślę, że dopiero teraz się ujawniły przy oprogramowaniu, które nazywa się Big Sur, bo faktycznie ono jest chyba pisane pod te nowe Maki już z procesorami apple'owskimi i na przykład pojawiły się takie, że tam ikonka czasami zniknie, jakichś poważnych błędów nie ma, ale na przykład u mnie występuje błąd, że nie mogę zaktualizować sobie komputera, muszę włączyć aktualizację automatyczną i poczekać, aż sam on to zrobi. To jest taki ciekawy bug. Właśnie te znikające ikonki i poza tym chyba wszystko ok. Nawet, co jest ciekawe, dużo rzeczy się poprawiło, na przykład prędkość przesyłania plików na tym nowym systemie. No i muszę powiedzieć, że właśnie spersonifikowałem mojego, właśnie chciałem powiedzieć, już zdradzić, jak się nazywa, mojego Maca, a on się od nowości nazywa Kapitan Maczek i tak pewnie będzie się nazywał każdy jego następca, bo właśnie chciałbym dalej korzystać z laptopów Apple'a, a to dlatego, że jak ja go kupowałem, to miał zainstalowany system El Capitan. Apple nazywa swoje systemy obecnie od jakichś miejsc geograficznych w Kalifornii, gdzie ma siedzibę i to jest właśnie jakieś pasmo górskie El Capitan. No i MacBook, Maczek. Wiele osób tak mówi na MacBooki właśnie Maczki i wydawało mi się, że to będzie bardzo dobre nawiązanie do generała Maczka, kapitan Maczek, tu system. No po prostu jestem do dzisiaj z siebie dumny ze swojej mega <laughs> kreatywności w nadawaniu imion sprzętom. Mój iPhone też ma swoje imię, ale to w kolejnym podcaście. A na tym bym chciał zakończyć, słuchajcie, dlatego że mówię, jestem bardzo zmęczony i zacząłem teraz mówić chaotycznie, więc po prostu chcę podsumować. Jak tego słuchacie, pierwsza rzecz, jeżeli hejtujecie produkty Apple'a, bo hejtujecie produkty Apple'a, to przestańcie to robić, to jest bez sensu. Niszczy to nerwy wam i ludziom, do których piszecie. Po co? Nikt nie ma obowiązku korzystać z produktów danej firmy. Druga rzecz, tak, Apple do dzisiaj robi bardzo drogie produkty, ale niestety elektronika jest już ogólnie droga, najprawdopodobniej też z winy Apple'a.
Bo oni podnosili cenę i ludzie kupowali, no to dlaczego inni producenci mają tego nie zrobić? Ale Apple do dziś ma produkty naprawdę w okej cenach, szczególnie biorąc pod uwagę, jak długo one działają. Bo ja nie kupiłem mojego komputera za 7000 zł, tylko za 3000 ileś set z kawałkiem, mniej niż 4000 zł, a mam go do dzisiaj przez 5 lat. I ten komputer działa no jak po wyjęciu z pudełka. Nie widać nawet po nim śladów za bardzo użytkowania, bo o niego dbam, jakieś tam drobne rysy są, ale to jest naprawdę dobry, porządny sprzęt. Jeżeli macie problemy z jakimś zakupionym przez siebie sprzętem Apple'a, to po prostu natychmiast go reklamujcie i nie patrzcie, że to jest Apple, nie Apple i tak dalej, bo po prostu wyrabiacie sobie negatywną opinię o całej marce, a rzeczywiście ich sprzęty po prostu nie działają idealnie. Ja tutaj nie mam za dużo ciekawych historyjek o MacBooku do opowiedzenia, bo mnie się akurat trafił wspaniały egzemplarz, ale musicie poczekać najprawdopodobniej do września, bo chciałbym jakoś tak na premierę nowych iPhone'ów to wrzucić, na moje historie z iPhone'ami. Tam jest dużo, dużo ciekawiej i pewnie będziecie właśnie myśleli, że jestem szalony, że po tylu przygodach właśnie ze sprzętu Apple'a nie zrezygnowałem, ale powiem dlaczego. Co będzie zarówno i plusem, i minusem tej firmy. I słuchajcie, dzięki, że byliście ze mną. Wiem, że ten podcast nie był w takim zabawnym tonie, chociaż każdemu co innego wydaje się zabawne. Mam nadzieję, że was uśpił wręcz, bo takie było moje założenie, żeby przy tym podcaście usypiać, ale podobno pierwszy odcinek był dosyć zabawny i to usypianie nie wychodziło, bo było śmianko. Więc mam nadzieję, że taka różna tematyka będzie wam się podobała. Piszcie mi w komentarzach, głosujcie też łapkami w dół czy w górę, jak wam to się podoba. Bądźmy w kontakcie i życzę wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia następnym razem.